Celuję y, ci... No kurde, co to, to tam, tam po angielsku pierdzieli mi tu. No.
Nie, nie, bo to, bo to tak zawsze mówię, jak jest pełna godzina i dlatego. No, bo jak jest dwudziesta druga, to dlatego tak po angielsku, no.
Aha, to dlatego. No, to kosmici tak mówią. No.
No, bo to chcieli się
No.
No.
włamać, ale się im nie udało i dlatego, no.
No, bo, bo to kurde korniszone walone w dupę wyruchane, no. No, no, no.
Pozdrawiam Creepada.
Pozdrawiam mamę i moją babcię, Roces.
Pozdraw... Roces? A ja nie znam takiej osoby Roces.
Tak. No to ja jestem.
Ej, ja myślałem, że ktoś tam jest.
User joined your channel.
O, widzisz? Ta, co Wyder przyszedł, to jest kosmita, wiesz?
To jest kosmita.
Wider Kosmita! Kosmita.
No kosmita, widzisz, ono ma haka i dlatego tu wszedł.
Nie, ma gumkę z włosów i dlatego tu wszedł.
No ja nie wiem, ja nie, nie wiem czy ma, no. Ale to jest kosmita na sto procent.
Ty obroń mnie, wyrzuć go.
No nie mogę go wyrzucić, sam musisz go wyrzucić jakoś.
A jak? Nie, nie, nie,
No nie wiem, musisz coś wymyśleć.
nie, nie wymyślę. Nie chce mi się. O, każdy mnie lubi. Piszą tu, śmieciu jebany mrówka, kurwa nie przedłużaj. O, fajnie. Lubię mnie. Hehe. Dobra.
No widzisz, widzisz, każdy cię lubi.
No, każdy mnie uwielbia wręcz.
No jak cię można nie lubić, no przecież taki jesteś super gościu.
No, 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 no właśnie, no.
User joined your channel.
Dobra, nie chcę się wygłupiać, bo mnie...
Widzisz? Zobacz, mrówka teraz przyszedł kolejny.
Kolejny, widzisz ko...
Widzisz, te Zaiste i Wyder to są jakieś dwa kosmici, to są bracia, wiesz?
No.
Kosmici.
No, kosmici, musisz uważać.
User was moved to your channel.
No mów dalej, ci, ci nie przejmuj się.
Kolejny kosmita.
Mów dalej, mów dalej.
Uff.
No trzech kosmitów aż, no.
A Max to jest nasza matka.
Tak?
Nic, posłuchaj sobie.
Ej, mrówka, żeby ich, żeby musisz ich wyrzucić, wiesz jak zrobić, czy nie?
Nie.
A powiedzieć ci?
Nie.
No to będą, to będą tu siedzieli cały czas.
To ich wyrzuć.
I zaraz przyjdzie czwarty kosmita i potem cię zjedzą.
Ciebie zjedzą, nie mnie.
Ja się nie boję kosmitów.
Nie boisz się? A mnie się boisz?
Nie boję się.
A mnie się boisz? Wiem, że...
Ciebie się boję, no.
No. Bo ja walę w rączkę.
Aha. Na rączki. Jak gąziol.
No, na rączkę.
Kiedy free?
Dokładnie, V-Max.
To mogę do klanu, czy nie mogę, no? Bo się...
Creep cię przyjął chyba już.
Bo się spociłem z tego wszystkiego, no. No. A to mogę? No, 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 no.
No, wiesz co, bo jeszcze żeby musisz być w klanie, też musisz powiedzieć o piesku i kotku, jeszcze musisz powiedzieć o wszystkim.
Eee, a może nie?
Ale to, to nie będziesz w klanie, no. Musisz powiedzieć.
Po...
Albo zaśpiewaj coś, jak wolisz.
Eee, porypało cię? Sam zaśpiewaj coś. Posłuchamy chętnie. Aby nie wpuszczaj z YouTube, no. No bo mi wtedy obciąża net, no. No.
Aha.
User joined your channel.
Kolejny kosmita.
O, to jest największy kosmita, on to jest królem tych wszystkich kosmitów.
User was kicked out of your channel.
Nie, bo zaraz nie gadać zaraz, no.
Jest! On poszedł sobie kosmita, widzisz jaki jestem zarąbisty?
No.
Kopnąłem go w dupę i już. To jest coś. To jest moc. Czemu zaiste kropkujesz, kurde, czat? Nie chce mi się tego sprawdzać, co ty tam piszesz.
Mrówka, no co tam jeszcze możesz powiedzieć ciekawego?
Zara idę.
Ale co, spać już idziesz?
Nie.
Zwalczać kosmitów, ty nie wiesz.
A.
Nie.
Do Tesco po nową gumę idziesz.
Nie.
<laughs> Po skarpetku.
Ty idziesz po makaron i cicho siedź.
Nie, po ziemniaki mogę iść jedynie.
Nie, po makaron.
No ale makaronu ja nie chcę.
Jest. A może jednak.
Wolę ziemniaki.
A kurczaki?
Tylko wolę kaczkę.
Mm, to bobek jest.
Nie, dlaczego?
No tak.
Ej, Mrówka, a masz, a masz jakieś zwierzątko w domu może?
No. No. Mam.
A co masz?
Mrówkę.
Mrówkę masz, aha.
Tak, mrówkę mam. Tylko sympatyczną mróweczkę.
A.
I tylko jedną.
A ja ci... Dwie, a ja ci nie dam.
Dwie. No, nie dasz mi. Ej, ale to co byś... Ja, ja, to ja bym ci na przykład dał za jedną mrówkę, nie wiem, no... Świnię i kozę dorzucił.
Nie dzięki.
Nie.
Nie chcę mleka.
Nie chcesz mleka. Ale to dobre jest.
Nie.
Nie? No to dobra.
Nie, nie lubię mleka.
No to dobra, no to widzę, że się nie potargujemy, to to koniec.
Ale potargujemy się, jak ty, ja ci dam mrówkę, a ty mi dasz y, gumę.
Ale jaką gumę?
Do rzucia z Tesco.
Tesco, no, no dobra.
No, no, n, tak, orbit truskawkową najlepiej.
Ale to jaką chcesz? Orbit?
I, I jeszcze nie zapomnij o piesku i kotku.
O, piesku i kotku, ale to musisz mi przypomnieć.
Eee, nie. Bo za dużo kosmitów.
No bo ja zapomnę, no. Ja jestem taki stary, że ja zapomnę.
No ale za dużo, ale za dużo kosmitów tu jest, no.
Ale nie bój się, oni nie słyszą.
A czy jak słyszę?
Nie słyszą, no to jakby słyszeli, to by coś mówili do ciebie.
No mogę do klanu, czy nie mogę, no. No, no, no.
Jesteś w klanie.
Już? A mogę zmienić senik?
No.
A daj mi może rangę na T S-ie, jakbyś spostrzegawszy był.
To ja mu dam.
Daj mu, daj.
O, dziękować. Jestem Bogiem
Jesteś, jesteś.
seksu. Ale nudy. Dobra. Eee, jutro będę może, a jak nie, to będę wieczorem. A jak nie, to będę e, rano. A jak nie, to nigdy.
Jak nigdy, no przecież ja muszę, nie, ja nie wytrzymam bez ciebie, musisz przyjść.
Bo kosmici mogą go zeżreć.
Ale jadę na polowanie.
Kurde, na co będziesz polował?
Na kosmitów.
Na gumy w Tesco.
Nie. Będę polował na... Y, na...
Kosmitów.
Dziki z lasu.
Nie! Na mrówki.
Na mrówki, ale to czym będziesz polował?
Gumką do włosów.
Gumką do włosów, a skąd ty weźmiesz gumkę do włosów?
Tesco.
Z Tesco.
Nie!
A, no tak.
Nie, nie z Tesco.
Z gum dorzuć.
Ja wiem, z Obi na pewno, bo tam mają podobno.
Nie.
Nie, no powiedz skąd.
Z ziemi.
Z ziemi, aha.
No.
No ale z ziemi nie można podnosić rzeczy.
Jak to nie?
No nie można przecież.
Można. Ja mam taki elektroniczny przyciągacz od kosmitów, nie?
O kurde.
I, o, i bo dostałem na urodziny, no, no, no.
O. Czy panie...
Małemu się nudzi.
Dobra, a to powiedz nam jeszcze, co dostałeś pod choinkę.
Mrówka.
A jak się ta mrówka nazywa?
Ale jedną czy dwie?
Dwie. Mrówka.
A mrówka się nazywa mrówka, tak?
Tak. To jaki mam sobie w końcu ten nick ustalić, no bo zapomnę, no za chwilę.
No, klanowy.
No, ale... No tak, no, ale jako rangę mam sobie ustalić, no.
Ry.
No ry jak mrówka, tam jest, nie?
Jaki przecież duży.
Drugie ry.
Nie. Nie ma ry w mrówce.
No jest. Jak nie ma, no ty masz na wniku drugie.
Ej, pierdziele, weź się ty chłopie naucz.
<laughs> Nie ma ry w mrówce.
No bo ja taki głupi trochę jestem, ja się nie, no nie znam.
No chłopie, naucz się ortografii, a potem mi dyktuj, no.
A, a to pomożesz mi się nauczyć? Pomożesz mi?
Nie.
Kupię ci trzecią mrówkę.
Okej.
No to, to kiedy zaczynamy?
Jutro.
Jutro, ale o której godzinie? To ja się przygotuję, jakąś książkę kupię, nie wiem, ortografia dla opornych czy coś takiego.
<laughs>
Yy, o północy.
Ortografia dla opornych.
Ale o północy ja już idę spać.
Nie. Ty nie idziesz do mnie się uczyć ortografii, tylko on. Ło, co ta we mnie strzela? Ło, kosmita mnie zabił, no. W sensie, no. Przez was, kurde, bo mnie zagada zagadaliście, no.
Ale pech.
User left your channel.
No.
User joined your channel.
No. Ale nudy. Oj. Czekaj, tu muszę się ustać klamkę. Czekajcie.
Mrówka już jest po dwudziestej drugiej. Mówię, że idziesz o dwudziestej drugiej spać. Co, jak to jest?
Może pan się nie odzywać. Sam decyduję, kiedy masz iść spać. Dobra, nocka jeszcze się nie skoczyła, no.
Na jakim ty programie oglądasz, że się jeszcze nie skończyło?
Na T V N. A co, myślałeś, że na Polsacie?
Nie, myślałem, że na tym. Trwam.
Nie. Dobry nick ustawiłem, chłopaki. O, o taki o, nie wiem, czy to dobrze napisałem, nie?
Ortografia dla opornych.
Dobra, no odzywaj się tam, kurde, no, bo cię zbanuję na, kurde, na dom, no. I nie będziesz...
No na I P mu dasz, nie bana.
Nie, na domu dam bana.
Aha.
I, i nie będzie mógł wejść do domu. He, he, he.
Kurde, ty masz dobre zdolności, naprawdę.
Heheszki. Ej, no dobry nick napisałem czy źle?
Dobry, dobry.
No. Dobra. Jadymy.
Kim?
Ale nudy.
Coś czuję, że się szykuje nowy hit YouTube'a normalnie. <laughs>
Nagrywam to ciągle mały?
No.
Małe to będzie na YouTube? Bez komentarza. <laughs>
U- uznajmy to, że tak.
Och.
User left your channel.
No nie, nie. Kurde, i poszedł.
User.